Chwała niechaj będzie Wszechmocnemu Bogu. Dzięki Bogu za już i słowo, któreśmy słuchali. Kiedy słuchamy Bożego Słowa, jesteśmy nastawieni to, co ono do nas chce powiedzieć. Bo jeżeli patrzymy na człowieka, który głosi to słowo, czasami różnie ludzie myślą, ale kiedy słuchamy się Słowo Boże, ono ma moc zmieniać nasze życie, dotyka się jego serca i wlewać swoje błogosławieństwo. Myślę tak, dzisiaj pragnę też czytać Boże Słowo zapisane w Ewangelii Świętego Mateusza, na pewno też i powiązane z tym, co dzisiaj bracia przede mną głosili. Będzie to 16 rozdział od 24 po 28 werset. Wtedy Jezus rzekł do uczniów swoich: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie i weźmie krzyż swój i niech idzie za mną. Bo kto by chciał życie swoje zachować, utraci je. A kto by utracił życie swoje dla mnie, odnajdzie je. Albowiem cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami swymi i wtedy odda każdemu według uczynków jego. Słowo Boże i aktualne, myślę, szczególnie i w dzisiejszym dzień, kiedy uczniowie, pierwsi uczniowie Pana Jezusa i następni szli za Jezusem, płacili ogromną cenę. Też i przyszła czas, że płacili cenę swojego życia, byli tak samo krzyżowani za wiarę, za naśladowanie Jezusa. Ale ono i dzisiaj ma dużo do nas do powiedzenia. I chociaż cieszymy się z tego, że żyjemy w wolnym kraju, nie mamy prześladowania, takiego, że nikt tak za wiarę nie wtrąca do więzienia i nie zabija, ale ten świat ogromnie wpływa i chce jakby zniszczyć nasze życie chrześcijańskie. Kiedy brat Spurgeon, jeden z największych kaznodziejów w XIX wieku, zwany księciem wśród kaznodziejów, powiedział coś takiego, kiedy my dzisiaj też w wielkich fermach nie, chodzi o hodowlę świń, ale kto tam jedną czy dwie trzyma, to wylewa do koryta pomyje i świnie to jedzą i są zadowolone.
Jeżeli świat pije te wszystkie brudy, to jest świat, on jest z tego zadowolony. Ale jeżeli dziecko Boże jest z tego koryta, to nie jest w porządku, to nie jest normalne. Mamy radość, którą możemy czerpać od samego Pana Jezusa Chrystusa, od Boga. O iściu za Jezusem, o braniu swojego krzyża i naśladowaniu Go mówi też i mówi ten werset Bożego Słowa. O utracie swojego życia, o zachowaniu. Choćby cały świat człowiek pozyskał, a na duszy szkodę poniósł, co da w zamian człowiek za duszę swoją? Dzisiaj w czasach żyjących takich bardzo liberalnych, gdzie wszystko jest tolerowane, też nam dla chrześcijan trzeba iść tą właściwą drogą. Dzisiaj, kiedy czarne mówi się białe, na białe mówi się czarne, grzech przestaje się nazywać po imieniu, po grzechu, tylko jakoś inaczej, pomyłka, błąd. Dzisiaj w świecie, w tym zepsutym świecie, on tego korzysta, tam wszystko to jest, a nie dla chrześcijan. Kiedy rozwody, powtórne małżeństwa, wszystkie te, jak już wspominałem, te zboczenia LGBT, jak to się nazywa, to wszystko jest tolerowane. To wszystko przychodzi. Jako chrześcijanin powinien mieć podstawę. Powinien grzech nazwać grzechem, bez znaczenia, jak na to inni patrzą, jak inni ciebie za to osądzą. Chce się być blisko Pana, chce mieć społeczność z Panem, ale też często chce się korzystać z całego niewłaściwego stołu. W tamtym czasie, kiedy żył brat Supergon, on wspominał, że... Spurgeon, przepraszam, jakoś, no tak, Charles Spurgeon, 1830, 1832, a 1894 zmarł. Już dosłownie tutaj dziękuję, bracie Piotrze. Spurgeon, brat Spurgeon, jakoś tak nie umiem czytać tych angielskich wyrazów. On wspomina, że wtedy nie było tak jak dzisiaj telewizji czy internetu, ale ludzie szli do teatrów. W tych teatrach była cała rozpusta. Mówi, ja w życiu nie byłem w teatrze, ale kiedy widziałem tych ludzi, jacy wychodzą z niego, jacy są podekscytowani tym całą rozwiązłością, gdyby się znalazł tam chrześcijanin, Jaka byłaby więź społeczność Jego z Panem? Jeżeli by dzisiaj chrześcijanin naoglądał się różnych filmów, czy w telewizji, czy w internecie, zepsutych, niemoralnych, jaką on będzie miał społeczność z żywym Bogiem? Co będzie wypełniać jego serce? Bierz krzyż swój codziennie. Ten świat nie da ci tego. On da ci powierzchowne rzeczy, z których nie wnoszą błogosławieństwa twojego życia, a nie potrafi się cieszyć z łaski Bożej, z Jego miłosierdzia. Nie potrafi się cieszyć w tego, co On ciebie ubłogosławia, nawet i tym słońcem, które świeci. Możesz się cieszyć z tego, co Bóg ci daje, a tak często chrześcijanie to jest coraz bardziej zaczynają tolerować ten świat. Pan Jezus wskazał drogę, jaką iść, jak postępować. Mówi, przebaczajcie. Może dwa, trzy słowa powiem tak. Czym się karmi też ten świat? Osądem, obmawianiem, plotkowaniem, szukaniem tylko jakichś nowości, dodawanie do tego i rozgłaszaniem wszędzie, a tym bardziej, jak coś złego się dzieje, coś niewłaściwego. Kiedy mieszkamy na wsiach, miejscowościach, czym się ludzie bardzo zajmują? Obgadywaniem, plotkowaniem, pokazaniem komuś, że jest taki kiepski, wyciąganiem wszelkiego, co nie tak w jego życiu. Tym się karmi świat. Tym się karmi. Niech on się tym karmi, bo to jest świat. Ale ty, dziecko Boże, czy tym się karmisz? Weź swój krzyż. Nie rób tak, jak robi ten świat. Nie patrz, aby tylko człowieka poniżyć, podeptać, aby szukać wszystko, co jest nie tak w jego życiu. Bo przecież tym dzieci Boże z tego nie mają żadnej, nic dobrego z tego nie mają. Prędzej zaliczą upadek. Weź swój krzyż i idź za Jezusem. Okazuj miłość, jak było wspomniane dzisiaj przez bracia Olka, miłosierdzie, dobroć, zlewaj błogosławieństwo dla innych. Bądź uczynny, pomocnym, o czym było dzisiaj wspomniane. To jest droga, którą daje dla ciebie i dla mnie Pan Jezus. Bierz ten krzyż i za Jezusem. Dzisiaj ludzie robią wszystko, aby w tym świecie, aby cokolwiek osiągnąć, żeby mieć jakąś sławę czy lepsze stanowisko. Ja nie mówię, że Jeżeli jest możliwości i mieć czy lepsze stanowisko, czy tak dalej, że od tego na siłę uciekać. Ale nie postępować, jak postępuje ten świat. Żyć w prawdzie, w Słowie Bożym. Jeżeli Pan Bóg zlewa w tym błogosławieństwo, chwała niech będzie Jemu. Ale jeżeli człowiek postępuje tak jak ten świat, żeby cokolwiek osiągnąć, to nie jest właściwe. Można zabiegać tak bardzo o swoje życie. Tak bardzo zabiegać o wszystko, aby tu się dobrze mieć ułożonych, aby tu mieć układy ze wszystkimi ludźmi, mieć dostęp do wszystkiego. Ale co z tego? Pan Jezus mówi, jeżeli utraci swoją duszę, jeżeli zatraci swoją duszę, myśl o zbawieniu swojej duszy. Myśl o tym, aby podobać się Bogu. Przecież tą drogę, którą Pan Jezus zostawił nam, pokazał nam. Pokora, miłość, pomoc, nakarmi głodnego, obdziej gołego. No, drogę wskazał nam Pan Jezus, jaką mamy iść. Żyj w prawdzie, mów prawdę, o czym było wspomniane. W Jana liście apostoł Jan mówi, cieszę się, widząc tamten trzeci list do Pani, albo to chodzi o Kościół, jakiś zbór lokalny, albo o bardzo bliską osobę. Mówi starszy. To jest w dosłownym tłumaczeniu starzec. Dzisiaj może tak nie do końca się szanuje starców, ale wtedy szanowali. I powinno tak być. Mówi, cieszę się, że dzieci twoje żyją w prawdzie. On się cieszył, że dzieci jego żyją w prawdzie. Droga, którą wskazał nam Pan Jezus. Mów prawdę, żyj w prawdzie. Nie inaczej. Droga, którą trzeba wybierać. I dzisiaj to staje się drogą krzyża, kiedy ona była zawsze, ale jest aktualna. Może nie ma tych fizycznych prześladowań, ale ta cała tolerancja, to całe usprawiedliwianie grzechu, to całe nazywanie grzechem, brudem, nieczystością, nazywanie pomyłką, nazywanie jakimś takim niezrozumieniem. To to świat robi. I chce jakby chrześcijan w to wciągnąć, żeby też tak samo nazywali, tak samo mówili na grzech jakoś inaczej, jakoś tak łagodniej.
Ale kiedy nazywasz po imieniu, wielu może nie zrozumie. Wielu odrzuci, wytnie palcem. Ale to nie jest najważniejsze, jak zareagują inni na twoją postawę iścia za Jezusem, na twoją postawę życia w prawdzie, na twoją postawę naśladowania Chrystusa. Ważne jest to, co Pan Jezus pomyśli o mnie i o tobie. Ważne jest to, jak Pan Jezus mnie i ciebie osądzi. Albowiem Syn Człowieczy przyjdzie chwale Ojca swego z aniołami swymi i wtedy odda każdemu według uczynków Jego. Wtedy Pan Jezus odda każdemu, jak tutaj na tej ziemi żył. Patrzmy więcej, patrzmy dalej. Patrzmy na zapłatę, jaką otrzymamy z rąk Pana Jezusa Chrystusa. Drogą Jezusa. Naśladujmy Go. Przyjmujmy tą naukę do swojego serca. Idźmy tą drogą, która jest obca dla ludzi wciągniętych w nieprawość i grzech. A idźmy tą drogą świętą, która jest drogą przygotowaną dla Jego dzieci. To jest ta droga, o której mówi Pan Jezus, aby brać krzyż, aby codziennie wybierać, czy przyjmować naukę Pana Jezusa, czy przyjmować to, co mówi dla nas Słowo Boże, co mówi Bóg, czy słuchać to, co mówi diabeł. Bo naszą duszę z jednej strony Pan Bóg pragnie naszego zbawienia, abyśmy byli zawsze z Nim, ale z drugiej strony diabeł chce odciągnąć nas od Boga. Dwie siły, które, nie wiem jak powiedzieć, zabiegają, aby wziąć twoją duszę. Światłość, Jezus, Bóg, który pragnie twojego zbawienia, i diabeł, który chce odciągnąć i zatracić. Wybierz, idąc za Jezusem, idąc światłości. I każdy dzień wybieraj tą drogę krzyża. Wybieraj ją, aby być wiernym Jezusowi. Będzie wielka nagroda w niebie. A jeżeli inną drogą, otrzymasz szkodę, uszczerbek na swoim życiu. Droga, która coraz bardziej jest zawiła, jak mówię, w tych czasach, szczególnie w których dzisiaj żyjemy. W trudnych czasach. Mówię, w tych czasach takiego nierozdzielania, usprawiedliwiania rzeczy niewłaściwych, usprawiedliwiania grzechu. Nie czyńmy tak. Idźmy za Jezusem. Bierzmy ten krzyż, a wielka nagroda będzie w niebie dla nas. Amen.